Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway, and in the driveway.
Jesteśmy na wywiadówce w szkole.
Dzień dobry, szanowni państwo.
Dobra, nie ma pierdoletów, bo i schody zmieniły trochę swój kolor. Tak jak widać. O, proszę bardzo. Kontrola i od razu pierdol. Tutaj ładnie sobie czyszczą schody. CamboLife, Kampot, Kambodża. Dzisiaj zaczynamy nietypowo, bo w krzokach. A tak naprawdę to jesteśmy na górze nad guest house'em. Przyszedłem zobaczyć, co dzisiaj nasi pracownicy tutaj zmodzili. Zaraz wam pokażę, bo jedna rzecz już mi się podoba. Tutaj bar to już pokazywałem, czyściutki. Czyścili tutaj schody. Kuchnia już była wyczyszczona, ale też naprawdę nie mogę się przyczepić, bo wszystko tak jak chciałem jest wyczyszczone. Również w środku fajnie czysto. Tutaj mi pokazywali, że no tutaj jest czarna farba. Tak to elegancko to wypucowali, nie ma co ukrywać. Ale czarna farba. Tak, to pewnie będzie tutaj z konstrukcji. Niestety, ale trzeba będzie użyć jakichś mocniejszych środków. Tutaj jak widzicie, prando jest, pranie za praniem. Ręczniki, jakieś nasze ciuchy mojej Bartka. Tutaj to nie wiem, ale chyba jeszcze by się przydało te okienka doszorować. Zobaczymy, może jakieś chemii damy i będzie też się błyszczało. No a co tutaj najbardziej mi się podoba, to te schodki. Chociaż z jednej, tylko z góry je wyczyścili. To z góry prezentują się całkiem sympatycznie, ale już tutaj jedna rzecz mi się nie podoba.
Bo tego nie obczyścili, a my to będziemy chcieli malować, także tak to wygląda. No a ogólnie to już jest godzina po 17. Bartek ponoć pojechał do Wiraka odebrać lodówki do pokoi, takie malutkie na razie. I czekam na niego z dostawą. Co prawda lodówki różnych firm, używki, <clears throat> chyba z tego co pamiętam $60 sztuka. Ale wszystkie ponoć działające, wszystkie tu mamy i Hitachi, i Toshiba. No są to typowo takie lodóweczki do pokoju, także no, niech sobie odstoją trochę, jutro będziemy sprawdzać, czy wszystko działa. No ale powoli pokoje będą zapełniane. Potrzebne rzeczy. Sobota, godzina, myślę, że już gdzieś przed 8. Ja właśnie, a tutaj w ogóle reklama jeżdżąca. Ja właśnie opuściłem siłownię. Trening sobotni zrobiony. Kurczę, no to jest u mnie jednak uzależnienie. Jak nie zrobię treningu, to w dzień, to potem chodzę, źle się czuję. Taka prawda. No a siłownię, jak już znacie, szybka droga do guest house'u. To też mi się bardzo podoba, bo nawet tu w Kampocie, w Kambodży, czy w Polsce, w Holandii, jak mieszkałem, zawsze gdzieś tam do tej siłowni trzeba było dojeżdżać. Czasami nie było motywacji, a to nie wiem, deszcz padał, śnieg padał. W Kambodży zawsze ciepło. A teraz mam, o, tu mam drzwi od guest house'u, a tam już jest siłownia, także o taką Polskę walczyłem. Rower muszę naprawić, bo awaria sprzed 2 miesięcy cały czas aktualna. CamboLife, Kampot, Kambodża. Kat przyszedł i mnie pośpiesza. A my dzisiaj jedziemy.
Coś do spania chcę iść, a nie.
Dostaliśmy zlecenie
Na kogo? Na kogo?
dostaliśmy zlecenie od Andre i razem z Polem jedziemy zobaczyć jakiś
To nie zamykaj, przecież i tak zamykasz z zewnątrz.
lokal. Ale też dzisiaj zobaczymy, bo prezes Bezos zakupił auto.
Furę, furę.
Furę, nie tanią.
Nie tanią, Kia Morning.
No, ale zaraz zobaczymy. Bardzo ładnie się prezentuje. Nie byłem jeszcze w środku, także zobaczycie dzisiaj, co Bezos zakupił. Ja tam nie widzę. Także jesteśmy, to jest ta fura jeszcze bez rejestracji, ale na tle Bokoru prezentuje się, no, robi wrażenie.
No panie. Cały litr pojemności.
Dobra, idziemy. Może na
W automacie.
litr pojemności, automat.
A jak?
Widziałem, że w środku skóry jak Ferrari.
Prawie, no.
Jedziemy najpierw do Elvisa Presleya.
Oh my god.
No panie. Czyściutko. Pali od pierwszego wrażenia.
Khmerska muzyka jest.
O kurwa.
No i już jej zepsuł auto.
Za ciężki jest.
Także pojemności ma tyle, co końcówka z Tundry.
No, ale już jest ładnie wypachnione już, wyczyszczone. Jest czym się wozić po mieście.
No dokładnie.
A tu będziecie mogli zobaczyć ciekawy obrazek, bo tak to jak już pewnie widzieliście niejednokrotnie, w każdym razie różne ceremonie robi się pod domem.
Mogę? I to nie jest wesele. Wczoraj mieliśmy, był znajomy akurat.
Właśnie chciałem powiedzieć, ale...
Pozdrowienia, pozdrowienia dla Roberta. I Robert chciał się wbić na wesele. Ładnie się ubrał i mówi ze swoją przyjaciółką idą na wesele. Ja mówię, na które wesele? No tu za rogiem na poprawę. Ja mówię, ale to nie jest wesele, to jest rocznica, rok po pogrzebie.
<laughs>
<laughs> Także ich plany runęły trochę.
Dlatego ja też się powstrzymałem, dlatego że tutaj tak jak powiedziałem, różne ceremonie robią przy domu, wystawiają namiocik. No, a my jedziemy zgarnąć Pola i zobaczyć, co tam Pol ciekawego ma. Co prawda mogę tak powiedzieć, że już André coś wynajął, ale podobno może się wycofać i zamienić. No nic, idziemy do Pola. Jest i on.
A, bo i właśnie, bo płetwę od BMK nie nagrałeś.
A, to płetwa bębki?
A jak?
Oh my god.
No.
I jeszcze z tyłu rzeka w kampu.
Ale jest podłączona, zobacz.
Nie napiję kawy?
Nie.
Nie mamy czasu, jedziemy.
Dobra.
Dzień dobry.
Cześć.
Jaki jest plan działania?
Co ci powiem, ja dam ci scenariusz, nie?
Mhm.
Bo Andrzej chce wiedzieć, że skąd, stąd od Elvisa do niego ile kilometrów, nie?
Okej.
Teraz proszę cię, idziemy tą stronę, możesz nakręcić cokolwiek, a potem zaraz za siłownią publiczną.
Mhm.
Pierwszy budynek, ok?
Pol, o którym ty mówisz? O tym pierwszym budynku na skrzyżowaniu?
Jak? Nie, nie, nie krzyżowanie, to jest na tym.
Dobra, jedziemy.
No po prawej stronie, tam gdzie był i jest ten pomost.
Nie, to jest przed. To jest dwa, to jest dwa.
Jedziemy zobaczyć, Bartek, dobra.
To jest dwa, rozumiem, nie? A jeden otwierać po prawej i
Okej, także jesteśmy tutaj pod restauracją Elvisa, to będzie film na YouTube oraz film
Andreowy.
Pokazujący lokalizację, a więc ruszamy.
Let's go.
A od razu wy będziecie mogli zobaczyć. Pol, może ty powiedz, co jest po lewo? Tutaj lepiej.
Lepiej rzeka, lepiej rzeka. To jest poczta.
Poczta.
Poczta, o.
Poczta w Kampot.
O, po prawej rzeka, nie?
No to rzeka każdy zna, stateczki.
O, teraz czerwony, kambodżański czerwony krzyż, nie?
Tutaj Czerwony Krzyż Kambodżański, okej.
Tak, tak.
O, to fajnie, bo
A potem bank centralny prowincji, nie?
tutaj.
Narodowy, no.
Tak, no.
No jeszcze nie tutaj bardziej.
O, kręć po prawej.
Tak, o.
Prawej, po prawej, po prawej.
A po prawej mamy rzekę Riverside.
O, to rzeka, nie? O, jest. Tak. O, już. Już. O, National Bank of Cambodia, nie?
National, no. Tu dalej jest muzeum.
O, teraz muzeum, a teraz urząd prowincyjny, nie?
Mhm. Tutaj wydają jedzenie, widziałem rybakom.
No, no, no. O, popatrz, po prawej jaka jest piękna widok, nie?
Tutaj mamy cały czas Riverside i rzekę w Kampot.
No, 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 no.
I most na Fish Island.
No.
No i oczywiście dalej już Bokor.
O, naprzeciwko jest najdroższy japoński hotel Kampot, nie?
Tak, no słyszałem tutaj 300 dolarów
Elba, nie?
380.
za dobę.
No, no, ten pierwszy.
O tym mówisz, Pol. O tym.
No, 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 już, już.
No.
To jest wieczorem bardzo dużo ludzi. Andrzej, bardzo dużo ludzi tutaj, nie?
Tak, Paul mówi, że tutaj jest bardzo dużo ludzi.
O, sam wie, nie? Kręcimy w prawo już.
Tam dalej jest ten lokal, który już jest niby wynajęty.
Idziemy do parkingu, o, po prawej. O, już jesteśmy na miejscu, popatrz. Tu kręcimy, tak, no, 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 no.
O.
Dobra. Teraz będziemy nakręcić zewnątrz, ok?
Okej. Siadamy. Będzie trochę się słabo słychać, wydaje mi się, bo wieje od wczoraj dosyć mocno.
O, tutaj na zewnątrz możemy stoi na fast food, nie? Tutaj, nie? O, popatrz. Na fast food. Nie?
Tutaj na fast food mówisz, tak?
Tak. O. Może być na fast food, nie?
No dobra.
Dobra.
To jest sporo miejsca.
Idziemy na zewnątrz. Same pełne urządzenia, nie? I mój kolega policja z posad, wiesz, że
Pol.
nie, to nie jest właściciel.
Aha, ale właścicielem się nazywa, nie?
O.
Chyba napiwki? Nie, to rachunki jakieś.
O, popatrz, popatrz. Toaleta fajna.
Toaleta, aha, tutaj.
To jest toaleta publiczna chyba, a to jest prywatna.
Aha, to publiczna. Nawet nie wiedziałem, powiem wam szczerze, że tutaj publiczna toaleta była. No ale wygląda to.
To jest mamy trzy.
To jest publiczna, tak?
No tak, ale te dwa to jest publiczne, ale to jest prywatna jeden. O.
Aha, jedna jest taka prywatna.
No, prywatna, nie?
Znaczy ciężko to rozdzielić, jak tu jest dużo ludzi, ale...
Nie, nie, to jest można zamykać tutaj.
Kluczyk zrobisz i...
O, popatrz, teraz. O, widzisz?
Riverside.
Riverside. A to on chciał robić mat na tym pomieszczeniu, popatrz.
Co chciał robić?
Mat na To jest smart, nie?
Mhm.
O, na tym pomieszczeniu to jest smart, nie?
Okej.
O, widzisz? O, tu, popatrz, pani widok. O, stoi to jest plaża prywatna. <laughs>
No plaża prywatna. I ten pomościk też należy do nieruchomości?
O. Tak, no.
Tam kolację często jedli.
O, obok jest.
Ja widzę, że teraz już jest zniszczony.
O, obok jest sąsiad, też ma na wodzie, nie? Zobacz, nie?
Mhm.
Urządzenia jest 100% kompletne. O.
No i to jest fajne, bo można by wyświetlać mecze, tutaj by były, powiem ci, ja nie wiem
O, zobacz.
Tu jest ten.
czemu tu mistrzostw.
Jest wieszak nawet.
No.
Na projektor.
No.
No. Dobra, teraz idziemy do góry, jak to?
Fajne miejsce.
No.
Aha, bo jeszcze tu jest na górze coś.
Tak, popatrz, urządzenia to wszystko, nie?
Coś zostawiają to. No lodówkę jedną, nawet te dwie lodówki mogę wziąć je.
No.
Za 300, za 2,5.
Za co? Za 2,5.
O, trzy zamrażarki tam z tyłu, to jest tablica.
Spytaj się Pol, czy będą sprzedawać, czy to jest do wynajęcia, czy sprzedają, czy sprzedają.
No. Nie, bo to jest od firmy, one można dostać za darmo, nie? To...
No, powiem ci akurat z tym to nie jest tak
No.
Już nie,
łatwo.
No.
Bo Bartek rozmawiał i nie jest tak łatwo.
już nie. Nie mają lodówek, wiesz? Nie chcą dawać. Ani Coca-Cola, ani Anchor.
Tak. Ale to stoi tutaj.
Ja wiem.
O, to jest jeden pokój duży dla menedżera, nie?
Mhm.
Chodź, idziemy do góry. O, tam jest trzy zamrażarki z kuchni.
Kuchnia cała.
Mhm.
Urządzenia kuchenne jest pełne, nie?
Aha, bo tu jest taka kuchnia jakby.
Tak. O, tam.
O, ale czarno.
O. Zamrażarki tam dwa, nie?
Khmerska kuchnia. Bartek! Widziałeś kuchnię?
Tak, widziałem, zerkałem tam, no.
Chodź, idziemy do góry.
Idziemy, no. Pol jest szybki bill. A my mieliśmy zacząć pracę, ale prądu nie było.
Jest siano?
O, popatrz.
Co?
Siano jest.
No, zobaczcie, jak się w Kambodży bawią.
To jest 50 tysięcy.
Pliki setek.
Już mamy już z góry.
Aha, czyli to też jest...
O, myjnia, nie? O, idziemy do góry, do piętra.
Ale dziwne te schody. Prawie spadłem.
No jak khmerskie, no kurde, wszystkie są dziwne.
Okej, to tu mamy takie przeszklo.
To jest było...
No to tutaj to ci powiem.
No, popatrz.
Panie prezesie.
O, to. Oni zabrają tylko urządzenia muzyczne, nie? O to on będzie spał dla Andrzeja, nie?
Mhm.
Toaleta, nie? Dwa toalety. O, to jest duże pomieszczenie, popatrz, nie? O.
Nie no, tutaj to jest piękne miejsce.
Tu można przerobić chociaż dwa duże pokoje, nie? O, popatrz, teraz. O, sprzęty, dużo, wszystko. O, widzisz?
O, teraz mamy prywatny taras dla niego, nie? Popatrz, nie? O.
No ci powiem, że nie ma bidy.
No. No.
Tam jaki piasek zagrabiony w ogóle.
No i ty, popatrz. Z tej strony też widoki, nie?
No miejsce jest ciekawe.
I coś powiem Andrea, nie? Że dzisiaj mój kolega powiedział, że może siedzieć tutaj za jakieś kilkaset dolarów. On działa w firmie turystyczną, nie?
Mhm.
Nawet siedzi w kawiarni tutaj, nie?
Okej.
No już przed chwilą, nie? Zobacz, popatrz, widoki, sprzęty, wszystko, nie? O, air conditioner to wszystko, nie?
Mhm.
Kamera to wszystko, nie? No, brakuje tylko ekspres do kawy i już ścianę na market, nie? I już można towary przerzucić, nie? O, tutaj mogą siedzieć do rana tutaj, nie? To, nie?
Do rana możesz, Andrzej, siedzieć tutaj na dole.
O, plaża prywatna, nie?
Prywatna plaża.
No.
Żyć nie umierać, prawda, panie Pezos?
No, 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 no.
Zobaczymy.
I piękny widok. Ja się zawsze jaram bokorem.
O, po tej stronie to niedaleko plac publiczny.
No.
Często robią koncerty, nie?
Koncerty.
No.
O.
Tak, tam jest taki duży plac, parking.
No.
Koncerty jak robią jakieś większe, to właśnie w tym miejscu.
O, naprzeciwko jest jakieś jesień, nocne drinki, nie? O, tam.
Mhm, tak, to khmerskie miejsca, tak.
No, khmerskie bary takie, bez jakichś tam udziwnień, ale zwykłe takie khmerskie imprezownie, tam Khmerzy spędzają czas.
O. No, no, no. No, ale jeśli robimy taki sam, też przyjdą tutaj, nie? O, tutaj jest dach nad tym, nad marketem, nie?
Mhm. No wygląda to ciekawie, wygląda to ciekawie.
No.
No jakieś lampeczki. No jeszcze tutaj porozmawiamy o kwestiach finansowych, ale miejsce wygląda naprawdę na bardzo ciekawe.
Po khmersku, no.
Wygląda naprawdę zacnie.
O, parking nie brakuje, mamy 6, nie?
Ja już w guest house, Bartek pojechał jakieś jeszcze dokupić rzeczy, a tu chłopaki i dziewczyny czyszczą lodóweczki. Chcemy wstawić już je do pokoju, zobaczyć jak to. Jakieś będziemy już też <clears throat> razem z lodówkami meble wstawiać, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy, czy lodówki też działają. Bartek mówi, że żeby po przywiezieniu odstały minimum 24 godziny. Także jeszcze mamy trochę czasu.